Dzień dobry moi drodzy, witam na kolejnej rywalizacji. Jest to rywalizacja, propozycja od yy, chyba Moniki, tak podejrzewam, że tak ma na imię, nie wiem, daj kochana znać, czy, tak, czy dobrze mówię, z kanału Nie Tylko Zdrapki. Jest to kanał nowy, to znaczy ja go odkryłam od niedawna, nie wiem, czy jest nowy, czy, czy jest już dłużej z nami. Ja po prostu od niedawna znalazłam ten kanał na YouTubie. I taką propozycję dostałam właśnie, żeby zrobić taką rywalizację krzyżówkę z Paradiso, ponieważ Paradiso już rywalizowało z Ekstraliniami, no to dostałam taką właśnie propozycję na rywalizację z krzyżówką. <clears throat> Skoro krzyżówka już nadrapana i przygotowana, to lecimy z nią dalej. W bonusie jest Lucjan i brakują mi trzy, a ogólnie ma numer szósty. Także troszeczkę zbliżamy i szukamy, czy ten bonus się utworzy, czy nie. I przy nadrapywaniu utworzyło mi się tylko tutaj na dole słowo molo. Także zobaczymy, co z tego będzie. Teraz mamy literkę Z. Literka Z tu, tu i w słowie rzeka i nazwisko. Dobra, w środkowej literka Z jest tu. Zaraz zobaczymy, czy tą rywalizację ktoś wygra, czy będzie remis. Obraz. Dobra. Więcej Z nie widzę. Mamy U. No to brakują już tylko dwie, żeby utworzyć Lucjana. Moja najstarsza siostra tak na mnie mówi. <laughs> Oczywiście żartem. Ale jestem Lucjan również. U. Dobra, więcej nie ma. W środkowej U, U, U. Jest tutaj. I w trzeciej, tu właśnie już mamy jeden wyraz, ale jeszcze potrzeba dwóch.
Dobrze. Następna to G. Tu jest G. Haga, tu się tworzy pierwszy wyraz. W środkowej literka G, tu się tworzy Magnolia, również pierwszy. I w ostatniej literka G. Czy gdzieś występuje? Było N. I literki G ja tu nie widzę. Trzy do końca, w bonusie brakują tylko dwie. Mamy F. Wszyscy lubimy bardzo literkę F. Dają ją wtedy, kiedy ona nic nie tworzy, a jakby utworzyła, to wtedy jej nie dają. Takie to są łobuzy. I tu literka F nie ma. Dwie do końca. Jest C. I jeszcze tylko J. Trzymajcie kciuki za J. Literka C jest tu. W środkowej literka C jest tu, tu i tu literka C jest tutaj, tutaj, tutaj. Wszędzie po jednym wyrazie. Czy będzie literka J? Nie, jest S. Nie mamy bonusu. Czy literka S coś tu zmieni? Trochę ich tutaj widziałam, że występuje, ale chyba słowa nie tworzą. Tu mamy Senat, wyraz drugi. I więcej S nie widzę. I w ostatniej mamy S, las, wyraz drugi, molo i las. I niestety krzyżówka pusta. W bonusie co było? Aha, były dwie stówki, no to dlatego nie dali tego J. A ja mam kontrolne B, E i O. Także krzyżówka w tej rywalizacji przegrywa. No to teraz sobie zobaczymy Paradiso z numerem trzynastym.
Ja za propozycję bardzo dziękuję. Wiecie o tym, że ja bardzo lubię. Tutaj Wam zbliżę. Lubię bardzo. No już tą propozycję chwilę temu dostałam, ale powiem Wam, że z krzyżówką X X L jest u mnie bardzo krucho, więc Paradiso są wszędzie, chociaż bardzo szybko znikają, to się pojawiają nowe. I dlatego tak właśnie z opóźnieniem robię tą propozycję, ten odcinek, bo no bez krzyżówki nie mogłam tego zrobić. Parasol. Parasol taki przywracający się grzyb. Według mnie. Tu jest grzybek. I więcej parasoli nie widzę. Teraz mamy tęczę. Tęcza jesteś tutaj. I tęcza jesteś tutaj. Dobra. Kolejny symbol to żółw. I żółwika mamy tutaj. Yy, I gdzie jeszcze mamy żółwika? Tu są aż dwa. Dobra. I teraz nigdy nie wiadomo, czy w lewo, czy w prawo. Tu jeszcze u góry dwa symbole powinny być, ale po kolei lody. Tu są lody. Tu są lody. I w tym ostatnim lodów nie widzę. I teraz nie wiem. Tak, tutaj jest piłka. Dobra. Mamy sześć, to tam powinno być jeszcze jedno. Piłka jest tu. Piłka jest tu. Zdrapko, postaraj się, żebyś wygrała, bo krzyżówka to już przegrała. Dobra, piłki więcej nie widzę. I tu jeszcze jeden symbol, to jest chmurka. I gdzie są chmurki? Tu jest chmurka. I tu. Teraz na dole jest kotwica. Gdzie jest kotwica? Tu jest kotwica.
Tylko jedna. Co tak słabo? Teraz mamy delfinka. Delfinku, gdzie jesteś? Tu jest delfinek. Tu jest delfinek. Dobra. Kolejny symbol to będzie deska. Deska, deska jest tu. Ojej, też tylko jedno. Teraz mamy motylka. Motylek tutaj. Gdzie jeszcze mamy motylka? Nigdzie więcej nie mamy. Tutaj kolejnym symbolem jest torba. I gdzie tutaj torbę? Gdzieś torbę widziałam. Tu jest torba. O matko, jak słabo z tymi symbolami. Albo ja ich nie widzę. Dwa, cztery, pięć, no to tu jeszcze jeden będzie szósty. Ośmiornica. Ośmiornica jest tutaj. I tutaj. A tu jest żółwik. Ośmiornica jeszcze jest tutaj. No to teraz ostatni rząd płetwy. I tutaj zdrabko musisz się bardzo postarać, żeby wygrać. To są płetwy. Tu są płetwy. Teraz mamy cytrynkę czy pomarańcz, jak to tam różnie to na, nazywają te, ten symbol. Cytryna lub pomarańcz. Wygląda tak samo. Bluzka. Bluzka, bluzka. Tu są bluzki. I w ostatnim bluzka jest tu. I dwie tu. Teraz mamy falę. Co tu zmienia fala? Tu jest fala. Tu jest fala. I tu jest fala. No to tylko słoneczka brakuje do takiej pięknej głównej. No już na pewno dadzą. Teraz mamy wiadro.
Wiadro, kubeł zimnej wody tu na mnie wylali za to, co ja tutaj mówię. Słoneczka ci się zachciało, tak, tak. Wiaderko. Kubeł zimnej wody na głowę i od razu się odechciało dwustu tysięcy. <laughs> Krabik. Krabik to jest chyba symbol przedostatni. Tu jest krabik, tu jest krabik. Więcej krabika nie ma. I ostatni symbol to ryba. Ryba, ryba tu i ryba tu. I ja tu nigdzie linii niestety nie widzę, ani pionowej, ani poziomej, ani ukośnej. Tu zabrakło aparatu, tu zabrakło liścia. Dobra, nie przedłużam. Kontrolne są różne. Jak widzicie, moi drodzy, rywalizacja zakończona remisem. A jeżeli będziecie pisali i będziecie chcieli, żeby była dogrywka, no to powiem Wam, że naprawdę ciężko u mnie z tą krzyżówką. Ale jeżeli chcecie, to postaram się, poszukam. Jeżeli będziecie chcieli dogrywkę tego odcinka. Ja bardzo dziękuję za tą propozycję. Jeśli macie dla mnie też jakiś pomysł na odcinek, jakie zdrapki chcielibyście zobaczyć, to ja bardzo chętnie takie propozycje czytam i realizuję. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na kanał Nie Tylko Zdrapki, odnośnik będzie w tytule. Serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!